Bullseye.
Siema, z tej strony Biały H D. Dzisiaj jest z nami kto?
Yy, nie lat, czy co?
Dzisiaj... <laughs> No, no jedziemy, jedziemy.
No, ten.
Dzisiaj sobie zagramy taki luźny meczyk, czyli to jest, jak mówiłem, obiecywałem, wódka challenge tutaj, no oczywiście no barmańską, dzisiaj to jest taka rozgrzewka przed, przed studniówką, że tak powiem. I polecimy sobie ładnie z tematem, nie?
Tak zyskonujesz, nie?
Także szybki.
Ogólnie szybki meczyk i proponuję yy, kieloneczek.
Wiadomo, o co chodzi, rozgrzeweczka. Zasa-, za-, zasad nie ma, bo tutaj jakbyśmy grali na zasady, to Dawid by był najebany.
Rozgrzeweczka. Nie, nie, to ja, ja bym szybko skończył, słuchaj, bo co jak co, ale grać to ja nie potrafię.
Tak jest.
Nie akurat w FIFA. Chyba że na playu.
Ja... Albo na playu, tak jest.
To inna kwestia, ale na klawie to jest ciężki temat.
Ja oczywiście nie wiem, ale ja wiem, że...
Czemu ja to zakręcam? Dobra. Yy, niech będzie otwarte.
To s-,
Aha, ja mam ten wybrać, tak? Dobra, czekaj. Yy, to nie, to ja... Czekaj, ja...
ja oczywiście gram de-,
Ja polecę Italiańcami!
no zagram Realem, chociaż dostaniesz pizdę. Chyba że chcesz, żebym, żebym zagrał Polską.
<laughs> Aż tak?
Mogę zagrać...
No ale przecież i tak w pizdę dostanę, więc co to za różnica?
Zagram Polską. Zagram Polską, oczywiście zagram Polską.
Dobra, to powiem tak. Juve, lecimy.
Y, Polska, Polonia, Warszawa.
Powiedzmy. O, Bekas. Dobra.
Wawrzyniak chyba jest na rewirze warszawskim, na, na tym, na telewizorze moim tutaj.
<laughs>
I tutaj
I, i czekaj, czekaj, czekaj. Yy, trening.
to spokojnie.
Trening.
Rozgrzewka mała przed tym, lecimy z tematem, pozdro sześćset.
Yy, piłka w ruch. Nie wiem, chyba bez popitu nawet. Bo ananasem?
Nie, ły-, łyczek tylko sobie wezmę.
Ananas jest chujowy.
To później jak będę sobie chciał coś wjebać, to spokojnie. Wiadomo, formacja, formacja standardowo trzeba wybrać i tu będzie.
Ananas.
I tu z formacją zagram.
O Boże święty, czekaj, czekaj. Ja.
Zobaczę, kogo ja mam w składzie.
Ej, w sumie powiem ci, że ja chyba nic nie zmienię.
Nie masz pojęcia nawet.
Bo... Bo... <laughs>
Więc tak, Waldemar Arkadiusz Sobota, znany.
Czekaj, czekaj. Laporte.
Zagram z formacją defensywną, czyli to będzie cztery trzy dwa jeden.
O, po, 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 siedzi, siedzi. Eee, że tak powiem.
O, Kosecki jest bardzo ładnie.
<laughs>
No, Zieliński raczej mi się kurwa nie przyda, więc Sobota.
Nie chcę nic mówić, ale chyba zamulającą nutę puściłeś, wiesz?
Może lecieć. Mateusz Klich raczej nie.
Ej.
Gdzie jest... Y, gdzie jest Arek Piech?
Ziąba.
Ja się pytam.
Ziąb... Ziąba.
Arka Piecha nie ma.
To jest chujnia, powiem ci.
Robert Lewandowski jest. I on jest w pierwszym, czy nie? Oczywiście.
No.
Błaszczykowskiego bym, kurwa, musiał dać do przodu, ale chuj. Krychowiak, Polański, Wawrzyniak i oczywiście Glik, Borus. No dobra, ja mogę jechać z tematem, nie?
No, tak.
Generalnie. Jak to na bramce jest Borus? Dobra, chuj. I tak przejebiesz. Dobra.
No, dzięki. Jak ja mam zatwierdzić teraz, powiedz mi?
No wyjdź, Escape'em, kurwa.
Dziękuję.
Escape'em. I nic teraz nie klikaj. No i lecimy z tematem, jak widzicie.
Dobra, okej. Czuję, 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 że tak wynik dwubramkowy to w pierwszej połowie jeszcze.
Tutaj jeszcze... Tutaj jeszcze wi widzicie, że bramkarzem też umiem grać.
Tak.
Na lajcie.
I, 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 i lecimy teraz y, z tematem.
I dobra. Nie wiem, czy to nie będzie przeszkodą.
No weź, nie odsuwaj, bo nie dosięgnę.
Nie wiem, czy to będzie... Bo może nie, bo może nie widać. Dobra, ruszamy i lecimy.
Uuu, pyk! I poszli panowie. I pięknie poszli.
O, Markizio przy piłce. Ja tu mam Koseckiego. I ty, kurwa, widzę, że tutaj
Nie wiem, co to było, ale spoko.
kminisz coś i lecimy z tematem.
Nie wiem, nie wiem, co to było.
Robert Arkadiusz Lewandowski.
Wow.
Będzie bomba, jest bomba i mamy jeden zero, proszę państwa.
Yeah!
Robert Arek Mariusz Lewandowski strzela bramkę na jeden zero.
No i proszę sobie za to, że karniaczek czy coś, to ja proponuję, a ty też, nie?
Tak jest. Oczywiście, proszę bardzo.
Bo to nie, nie, nie można po prostu zaprzestać. Ej, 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 haltuj, haltuj. Brameczka piekła, to trzeba pyknąć kilo.
Zdrowie gospodarza.
Tak jest. Lecimy dalej.
Lecimy z tematem. Jak widzicie, Robert Aba, Robert Abażur Lewandowski się wczuł już w temat.
<laughs>
Zostaje. Dobrze, gitara, mandolina, Ogbonna.
Dobra, nie, nie, nie. Ja nie mogę swoich tekstów momentami.
Lecimy z tematem. Barzagli, kurwa, Vidalos. Nie wiem, czy czasami tam jak...
Nie wiem, co to było, ale... Dobra, dobra, dobra.
Ojej. Nie wiem, czy czasami ta flacha nie przekrywa kamerki, także...
Gdzie? Co ci?
No, żeby tego nie było, bo to...
Co ty, ziomek?
Jędrzejczyk Arek!
Jeb z bufona daj.
Weź bardziej w prawo, bo może kamerkę zasłaniać.
Kobiet... Znaczy... Dobra, nie.
Tam bardziej, bo zobacz, jest kąt kurwa taki, że chuj.
Mówię ci, jest dobrze.
Dobrze, jak mówisz.
Jest dobrze.
I tutaj będzie Waldemar Arek Sobota przy piłce, nie?
Tu nie wiem, co to było, ale... Powiedzmy, że...
I co teraz zrobi Arkadiusz Sobota?
Ty sobie, kurwa, zaczniesz dryblować na padzie i, kurwa, cwaniaku.
Arek Sobota i...
Ja ba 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 ba.
I Robert Abażur Lewandowski strzela na dwa zero.
Abażur. W takim razie abażur y, razy trzy.
W takim tempie to
Ej, no, w takim tempie to my tą połówkę to z... nie wiem.
trzeba będzie jechać na Szczecin.
Znowu?
Tutaj lobik tylko użyłem.
Nie, dzisiaj, dzisiaj ewidentnie kasy brak, także... No, no, no niestety nie pykło.
No co, no chciałeś kielonka dziabnąć i co? Tak sobie czekasz.
No to, no to co, czekam na za tobą tutaj, no człowieku.
Za miłość i ojczyznę. Zdrowie.
Tak.
Lecimy dalej.
Lecimy z tematem, jest dwa zero.
Uuu. Ale kurwa mnie zatrzęsło.
Arek Sobot. O.
Co to było? Co to było, ty?
No to kurwa.
Pedały jakieś.
Dobra. Nie ma co się spinać. Jest pełen luz przy grze. Także lecimy i tu nie ma co płakać.
Lecimy, kurwa, tutaj. A U, A U.
Polonia, y, Polonia Polska wygrywa na razie z Juventusem, jest dwa zero, jak widzicie.
Beka w chuj, po prostu.
Robert Abażur nie chce coś kurwa kminić, widzę. I lecimy.
Uuu, pany, pany.
Robur. Ziomek. Kosecki na pełnej epie.
Co? Gdzie? Nie, stój.
I Kosecki. O jest.
No co zrobisz? Dalej weź coś strzel, bo kielonek czerwony.
No to zagraj, no co?
No co no, wybijam, nie?
Generalnie nie wiem.
Człowieniu!
Mogłoby to się inaczej zakończyć, kurwa.
To znaczy?
Nie wiem. Mogłem tam bramkę strzelić. Ładny ślizg, bardzo ładnie.
Ta, tylko że kurwa jeden ślizg y, wiosny nie czyni.
Tak jest.
No się, no wiesz, o co chodzi.
Jak widzicie,
No nie, ziomek.
jak widzicie, kolega z zero pojęcia o grze we FIFA.
Zero pojęcia o Fifie. Dokładnie tak.
Kurwa, tam miałem zagrać górę, ale nie zagrałem.
No powiem ci, powiem ci tak.
Robur. Robur.
Nie mój, nie mój, nie mój klimat.
Robur. Bomba! Nie ma. Jędrzejczyk dojdzie czy Asamoah? Asamoah. Murzynek Eto wychodzi. O, tutaj kolega najebany, widzę.
To nie. Ho, ho.
Oj, co, co ty tam odpierdalasz za balety Armani?
Się
Co ty tam za balety odpierdalasz?
Ej, to jest, to jest żolero, nie?
Jolero, Boski Roman, kurwa. Rejon w chuj, Armani, kozak.
Nie.
Kolego, co ty odpierdalasz, ja się pytam. No masz pojęcie grze, czy nie masz pojęcia?
Yy, szczerze?
No, no ty jakieś masz pojęcie, nie?
No, no.
Sobota, Waldemar. Waldemar skusi się o wrzutkę.
To, to, to będzie naprawdę...
Nie, Buffon.
To, to będzie naprawdę dziwny odcinek, nie?
Dziwny, nie dziwny. Staraj się jakoś pograć coś.
Dziwny, nie dziwny. Dziwny, nie dziwny. Uuu, ziomek.
Staraj się coś grać. A na pewno ci się to opłaci. Nie chcę nic mówić, ale... Kurwa. Łek. No co to było?
Uuuu! No, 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 kieliszek, nie?
No tak, oczywiście, no ale żeś mi bramkę strzelił tej.
Florente!
Tej, Lorente, kolego, Lorente.
<laughs> Lo, Lorent, cicho. Moja wina, że tam F na początku było.
To jest Fran Franek Lorente bodajże.
Franek, bodaj.
To jest we fucie, to jest kurwa.
W fucie, tej, w fiucie.
Także, no jest.
No dalej, no weź to tam ten escape'uj tam.
Kielonek.
No. Kielonek dwa jeden, dziękujemy.
Zdrowie.
Oh, ale teraz ananas. No ten ananas jest zjebany.
Jedziemy Polska Juventus dwa jeden.
<laughs> Gorzej ananas wchodzi niż sama woda.
No widzisz.
Mm.
Jedziemy. Jakub Kosecki.
Ananas z cytrynówką. No nie chuja. Nie ma po połączenia.
Kosecki.
Ło, pany, tak to my się bawić nie będziemy.
Błaszczykowski. No nie, nie. Coś nie poszło mi, kurwa.
No i chuj mi też.
Niestety, no, jak widzicie, mecz jak na razie jest zrównoważony.
No jak widzicie, no, no.
Nie wiem, czy Dawid dostał, kurwa, umiejętność gry z kosmosu, czy z dupy, ale
<laughs>
mało brakowało, jak widzicie, byłoby już trzy jeden, ale Robur Lewandowski będzie wrzucał w pole karne.
Trzy.
Nie, nie ma niestety, tam Barzagli bodajże wyczyścił mnie.
Nie, nie, nie.
Jedziemy, Lorente. Koksik to jest trochę wysoki, wysoki znaczy się. Także
No nie, no ziomek, tak to my grać nie będziemy.
kurwa. U mnie, u mnie chłopacy widać, że Borus jest lekko najebany.
<laughs> Chyba ty.
Widać od razu. Jedziemy. Robur. Jakub Kosecki.
Czapka mi na oczy zachodzi, nie mogę przez to.
Robur. Jakub Kosecki.
Nie widzę połowy ekranu.
Bomba! I broni. Niestety to są zawodnicy srebrni. Niestety nie wiem, czemu nie wpadło to, ale jedziemy dalej.
Bo... Ty, ja na zetce jechałem. Dobrze, dobrze, lecimy pany kurwa tutaj.
Salomon.
I nie lecimy, dobra.
Robur Lewandowski. Robur, czy się pokusi o strzał?
Ale jebną!
Bomba! Buffon broni, kurwa.
Jebną. No Buffon to jest Buffon, Buffon to jest magik, to jest, czaro, to jest czarodziej bramki, nie?
Buffon broni. Kolejna, kolejna wrzutka będzie. Proszę państwa.
Lubo!
Czekaj, bo to jest Waldek Sobota jeszcze.
Oż ty chuju jebany. Na czystej pozycji.
Waldemar. To mówię, to są srebrni zawodnicy, oni mają siłę strzału.
No ale sobota.
Dzisiaj jest piątek, kurwa.
Tańcz, tańcz.
Jest piątek, to wiesz, kurwa.
No i co, że piątek, człowieku. Praktycznie za chwilę będzie sobota.
Jakub Kosecki, kurwa.
Która jest godzina? Gdzieś koło dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej.
Robert Lewandowski z główki, nie, jeszcze jest Krychowiak Mariusz.
Robus.
No te strzały z lewej nogi to niestety nie, nie, nie zaskakują.
To jest po prostu niestety nie ten klimat, słuchaj. No nie, no, no, no nie, nie ten klimat. No, no i pozdro funia, tak se słuchamy.
Tak se słuchamy, słuchamy se muzyki, ale nie, nie wiem, czy to nie zagłuszy. Były testy łącza, więc raczej nie powinno być problemów.
Na pewno nie. Testy, testy poszły zajebiście. Nie wiem, co to ten tutaj się dzieje ogólnie rzecz biorąc.
Kurwa, jest zamotanie generalnie małe.
E, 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 bez takich. E, e, e.
No. Dawid, ale... U.
<laughs> Lorente!
To... Mm. <laughs> Nie, ja tego nie skomentuję, ale powiem tak. Jest dwa dwa. Yy, praktycznie końcówka pierwszej połowy, a barmańska stygnie.
Tu będzie rewanż bodajże, mi się wydaje.
Rewanż? Nie.
Może być rewanż.
Wódki braknie.
Bo jeszcze wszystko jest do, dostępne, kurwa. W, w Mango sklepie.
<laughs> Zamówimy na Piotrze i Pawle w internecie.
Chuj, kurwa, pozdro sześćset, zdrowia.
Pozdro chuj. Lecimy kurwa dalej.
Lecimy.
Lorente kurwa tutaj się rozbrykał, powiem ci.
No trochę.
Ale i tak, tak, tak to chuja daje, powiem ci, bo z takim kurwa wiesz, przeciwnikiem to powinni już wypierdalać tu z dziesięć do dwóch, nie? Minimum. Skoro już strzeliłeś te dwie bramki. Ale teraz trzy dwa, trzy dwa, trzy dwa.
Oj, sobota.
Jebnął!
To jest, to jest, panowie i panie, nieprawdopodobne!
To jest, panie, panowie, chujnia. Chujnia!
Nie, nie mam pojęcia niestety.
Ale mi się ciepło zrobiło.
To jakieś problemy, dobra, wrzuta. Wrzuta w pole karne za mocno.
Dobrze było.
Niestety.
Eee...
Tu Polański raczej nic nie zdołał kulać, niestety nic nie ma, ale jest przy C.
Co?
No i kończymy pierwszą połowę, jak widzicie.
Dobra, jest dwa dwa.
Niestety, kurwa, widzicie,
Dali radę. Proszę ciebie. A połówki już nie ma.
każdy strzela po dwie bramy. Oj, nie, nie.
Co? Nie, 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 nie gramy tak. Tenis.
Dobra, lecimy z tematem. Jakub Kosecki wznawia grę.
I proszę ciebie, Vidal nie pyknął.
Robert. Robert.
Bonucci, Barzagli. Liechtensteiner. Liechtensteiner coś kurwa.
O Jezu, coś kurwa.
Chyba za dużo Deutscha ogarnął, nie?
Sobota, Błaszczyk.
Cio, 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 Robert.
Robert Lewandowski.
O ty ciulu kurwa jebany.
Wchodzi na pełnej epie, wchodzi na pełnej epie, wrzutka w pole karne, proszę państwa. Niestety Buffon się jest w szczytowej formie, zażył jakieś dopalacze prawdopodobnie.
Nie, nie, nie. Nie, wypił barmańską.
I kurwa szaleje na bramce, widzę.
I proszę cię, to nie jest gra na jednego.
Robert Lewandowski.
Robert, Robert, Robert.
Krychowiak, Krychowiak, to jest brameczka, proszę państwa.
O, to jest bramka.
To jest brameczka.
To jest brameczka, bo grasz z no-name'em, także kielonek.
To musiało wpaść.
Raz dla ciebie i raz dla mnie.
To musiało wpaść.
Że ja jeszcze mogę lać, to jest chuj. <clears throat>
Zdrowie. Jedziemy kolejny. Kolejny punkt w, w tym meczu, że tak powiem. Jest trzy dwa. Chłopaki chyba dopiero rakietę dostaną w dupę.
Mówisz?
No.
Tak.
Wyczuwam, wyczuwam spinę.
Wyczuwam kurwa w pierdol.
Wyczuwam spinę. A, wyczuwam wypierdalanie.
Także lecimy z tematem w chuj.
Nie wiem, dobra. <clears throat> Nie wiem, ja ogólnie używam tylko dwóch klawiszy praktycznie, także to jest tam chuj, nie?
Kosecki czy
Zobacz, widziałeś? To, to, to są te dwa klawisze, które mówimy.
Waldemar Arkadiusz Sobota, brameczka. No i co, barmańska.
No i co barmańska, nie no?
Czekaj, łyczka sobie wezmę.
No, ananas. Nie no, jest chujowy.
Powiem tak, jak mnie widzicie w kamerze. Ten ananas jebie gównem. Dziękuję bardzo.
<laughs>
Jebie w chuj. Proszę zaczynać chlać.
Nie wiem dlaczego, ale chyba przez to znienawidzę ananasa.
Nie wiem.
<coughs> Bo powiem ci, że
Oj, tu leciał mecz już, ale się skapnąłem.
barmańska z cytryną, z, z ananasem.
Zdrowie.
Jedziemy. Aha, że ja.
Tak powiem teraz dla ludzi wszystkich, gdyż iż
Uuu. Uuu.
gdybyśmy grali, gdybyśmy grali y, normalnie, że tak powiem, o, z, z Finlandią, czy coś podobnego z tej półki, to, są, to sądzę, sądzę, że Dawid byłby już najebany i by leżał w chuj.
Nie, dobra, no co? Ja nie gram normalnie. Oj, człowieniu. Nie, nie ten, nie ten budżet, nie? <laughs> Bardzo możliwe jedno. Nie, dobra, słuchaj. W takim tempie to do końca meczu to ja już tu będę leżał.
Czujesz to, czy nie bardzo? Czujesz...
Znaczy, nie wiem, pięć dwa?
Może być tak, ja nie, ale jednakże nie wiem, dlaczego ty wyszedłeś bramkarzem, kolego.
Szczerze ci powiem, stop klatka na Kielona, szczerze ci powiem, nie wiem dlaczego.
Stop klatka na Kielona oczywiście.
Może to jest to, że po prostu czekam na Kielona. Nie wiem, nie wiem.
Oj, Dawid, widzę już, kurwa.
Nie, ja nie potrafię pić. Grać tym bardziej.
No co zrobisz, nie?
No co zrobisz, no takie życie, nie? Wieczny kierowca.
Me-, me-, mecz się nie skończył jeszcze.
A tu już jest klimat.
A tu już, kurwa, barman mówi, że tu już koniec flachy jest. I co teraz zrobisz?
Powiem tak. Jeżeli to, co mamy teraz, się skończy,
Hmm.
no to chyba muszę podskoczyć do domu.
Masz jakiś asortyment w domu?
No człowieku. Barek zawsze pełny.
Proszę bardzo, kielonek za
Tylko jak ojca obudzę, to będzie chuj, nie?
zdrowie. Jedziemy, nie?
Lecimy. I Lorente!
Lorente chuja zrobił teraz tej.
Czemu?
Bo <coughs> barmańska mu zaszkodziła.
A tobie?
<coughs> Rozgrzała mnie w chuj.
Dupa Koseckiego, dupa Koseckiego.
Mm. <laughs> To nie, to, to jest ogólnie Polska, nie?
Wiesz co, no mówię ci.
To, to akurat się zgadza.
Nie, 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 bo to mówię ci, że to...
Nie, to się akurat zgadza, to jest polska reprezentacja, tak, tak oni grają, no co zrobisz, no.
Może i masz rację, ale to są srebrni zawodnicy, więc...
Ale chuj, że srebrni, ale to akurat było jak prawdziwe zagranie polskiej reprezentacji, no. No chyba się ze mną zgodzisz.
Oni na pewno nie będą grali idealnie, że tak powiem.
O, ty ciulu jebany. Zobacz, jak kurwa sobie już napierdala. On mi się klawisze jebią.
Sobota, Waldek, wjazd, brameczka, dziękuję.
Chuj, nie wiem, ja pierdolę znowu.
No co, Jelonek, kolego.
No kielonek, no co? No karniaczek to karniaczek.
Sołyczek wezmę.
No ananasa.
Na lekki przełyk.
Nie, to nie jest dobry pomysł. Masz. To powiem tak, czekaj. Stop klatka.
Proszę bardzo.
Jest sześć dwa. Czyli ósmy kielonek.
Może być...
Dziewiąty, bo na wejście.
No tak jest. I co? I co sądzisz na ten temat?
No i w przeciągu, nie wiem ilu, dziesięciu minut?
Może być.
No ale to jest barmańska.
Barmańska, nie barmańska. Wynik widzisz na tablicy tutaj szkolnej.
Powiem tak.
Dobra, zbijmy dalej, dawaj.
<laughs>
Jedziemy?
Lecimy. Ah!
No i jakie odczucia?
Po barmańskiej?
Może nie po barmańskiej, tylko po mecz.
Po meczu?
Znaczy mecz trwa nadal.
No co, no, no, no pizda, no co, no co, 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 co ja ci poradzę?
Szukam, szukam kogoś, szukam i będzie...
Niestety, ale... Ale, ale Juve dostaje w pizdę i to kurwa ko- O, u. Znowu kielonek?
Na to wychodzi, kolega.
Mm.
No polewaj, no taka, takie kurwa życie, no w pizdę dostajesz.
Nie skończę dobrze dzisiaj.
No przykro mi tak.
Haltuj.
Stopuję, proszę bardzo.
Mm. Dobrze, kurwa, kimam u ciebie, bo jakbym miał jechać do domu jeszcze. O, człowieniu. Kurwa, jaki ten ananas jest niedobry. Mm.
No pijemy?
No ananas.
No co ananas?
Chuj.
Zdrowie.
Lepiej mi cytrynówka wchodzi.
Zdrowie. Jedziemy?
Ah. Wódka challenge, kurwa, to nie był dobry pomysł.
Dawaj, Lichtenstein.
A, Liechtensteiner! Nie Liechtensteiner, Licht...
Ale dla...
Chuj, dobra, ważne, że Niemiec.
Ale dlaczego, dlaczego... Nie, to nie jest Niemiec bodajże.
No to kurwa chuj wie, co to jest. Ma nazwisko niemieckie. Deutsche, kurwa. Deutschland. O nie, kielonek! A! Mm.
Czy ty to czujesz?
Czy to czujesz? No czuję, czuję.
Kolega tak zagrał, że koń... skończyła się barmańska.
Nie skończyła się jeszcze, jeszcze na... Na dwie <laughs> bramki starczy, czekaj. Pyknij. osiem dwa.
osiem dwa. Polska Juventus osiem dwa jest.
To, to, to w prawym, w prawym rogu, to to, to, to jest moja obecna sytuacja.
Jeszcze powinien, jeszcze powinieneś zrobić tak koszulkę na łeb sobie zawinąć, kurwa.
<laughs> Nie dam rady.
No to bo tu jest to bodajże Bus, Busquets z, z Barcelony to jest, mi się wydaje.
Za duża czapka. Busquets. A skoro Busquets... Nie, zostanie po jednym jeszcze. Jak strzelisz więcej... <laughs> Dobra. Już mi się język plącze.
No widzisz, plączesz się język.
Eee, jak zostanie <clears throat> strzelona jeszcze więcej niż jedna bramka.
To wtedy jesteś pizda.
Nie, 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 że jestem pista, tylko chodzi o to, że zabraknie nam wódki.
A co? No ale jakbyśmy mieli grać... Bo my gramy i tak po sześć minut, nie? Wiesz o tym.
Kurwa ananas!
Jakbyśmy mieli grać po pół godziny, kolego, to ty byś kurwa leżał tu najebany po pierwszej połowie.
Ale chuj. <laughs> No taka jest prawda.
No taka jest prawda. Dobra, Kielon dalej.
A ten ananas jebie po głowie.
Czemu?
Bo jebie.
Zdrowie gospodarza.
Znowu?
No.
Chuj, dobra.
Jedziemy. Postaraj się.
No to już jest koniec meczu dla mnie. Pfu.
Nic nie jest koniec, kurwa.
O człowieniu.
No co jest?
Bo nie wiem, co się dzieje. Nie! <laughs> Jezu, już się bałem, kurwa.
Nie masz co się bać, ziomek.
Ja już widziałem tą piłę w bramce.
Zaraz możesz widzieć, kurwa, nawet trzy jeszcze.
Ale nie ma tyle wódki.
Przecież już to ci starczy, kurwa.
No, powiem ci, że no...
Kosecki Jakub.
No, oduczyłem się już pić, kurwa mać.
Kurwa.
A, do you know teraz.
Sibol, kurwa.
Ktoś mi na Originie pisze.
Do you know?
Szukamy, szukamy kogoś, ale nie wiem kogo.
Hello. Do you know? Do you know? Wow! Dobre, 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 czekaj, <laughs> bufon ogarnął, cicho, cicho. Ogarniamy temat.
Rzutka Błaszczykowski Jakub.
Nie, nie, nie tak płasko. Nie, nie, nie.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Pany, pany. Ale teraz wyszedł. A teraz wyszedł. Zobacz, jak leci, kurwa, jebany. Eee! Ty fiucie.
No co?
No gówno. Dostałem maila od Ami.
Maila, kurwa?
Maila od Ami dostałem.
<laughs> S M S-a, ziomek.
No znaczy się, no wiesz, o co chodzi.
Ja wiem.
Tej, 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 tej.
Ale moi widzowie mogą nie wiedzieć, czy to jest kurwa fake, czy nie fake.
Nie fake, nie fake, bo moja kobieta się martwi, co ja teraz robię.
Jest, jesteś w ciepłym pomieszczeniu, jesteś najebany i grasz we FIFA.
Nie jestem najebany.
Cze, czego... Ej, czego chcesz więcej?
Eee!
Czego...
Nie jestem najebany, ale mam już kolorowo.
Czego?
W sensie, czekaj.
Czego? Czekaj, za, czekaj, to zaraz będziesz miał bramkę.
Nie, nie, nie. Tak, <laughs> jak ja już do ciebie podaję, to jest chujnia. Mm. Ale mi gorąco w tej czapce. Nie, nie, kurwa. Ja pierdolę, już się bałem.
Kurwa mać.
Która to jest minuta? osiemdziesiąt cztery, dobra. Dam radę, dam radę, panowie. Trzymać gardę. Nie. <laughs>
Kurwa.
Urwa, ale urwał.
I pełne skupienie jest.
Wow! Myślałem, że już przejdzie, wiesz.
Hmm.
Mm. Ale powiem ci, jakoś pierwsza połowa lepiej mi szła.
No, zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
No kurwa, <laughs> doprowadziłem do remisu, a teraz w drugiej połowie sześć bramek w dupę, nie? No, spoko ogólnie.
Spoko, spoko.
Teraz zjebałem, dobrze. Zjebałem dobrze, okej. Yy... Nie, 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 nie!
Kurwa, no nie czas.
Jebańcu, wypierdalaj.
Dawid, no nie chcesz tego kielonka jemnąć ostatnio.
Nie, daj mi kurwa wytrwać do końca meczu. Nie cham się, lamusie.
Kurwa.
Ja wiem, że chcesz strzelić, kurwa, żeby mnie ujebać jeszcze. Ale nie, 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 pany. Nie, kurwa. Sędzia jebany.
Kurwa!
Dziękuję, wytrzymałem do końca meczu. Założenia przedmeczowe ogólnie były takie, że do końca meczu już będę leżał. Aczkolwiek osiem dwa to jest mało satysfakcjonujący wynik.
No wynik jak wynik, no wiadomo.
No wynik jak wynik, ale...
Polska stoi wysoko w lokacie rankingowej, ale oczywiście kielonek na zakończenie meczu.
Ale... Kielonek na zakończenie meczu chyba ostatni. Chujowo. Mam do domu jechać?
Najważniejszym dzisiaj punktem spotkania było nagranie z, to tego odcinka.
Wódka challenge. Pykło. Typowy biały. Typo, bia, biały H D, typowy fighter w Fifie.
Biały H D, jak widzicie. No mi... Nie fighter, bo mogłem ci rozjebać więcej, ale nie udało się.
No co nie fighter, kurwa, jak tej. Mogłeś, ale nie rozjebałeś, bo mnie lubisz.
Kwestia jest taka, że...
Że ananasa muszę polać.
Że kurwa ten odcinek, odcinek ma pół godziny.
<laughs> No to pozdro.
To będzie się wrzucał kurwa pół godziny.
Nie wiem.
Pół godziny razy, pół godziny razy kurwa, no.
<laughs> Dwa dni będzie się wrzucał.
Z dwa dni lekkim chujem. Co ty pijesz kurwa po barmańskiej?
Mm. Ananas.
Co na chuj to pijesz?
Ua. Nie wiem.
No dalej, stukamy i, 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 kończy, i kończymy mecz, nie?
Stukamy i kończymy. To kończymy mecz.
Zdrowie.
Pozdro.
Chciałem powiedzieć jeszcze. Oczywiście, że ja mówię, że jak odcinek się podobał, to lajki, bo oczywiście jak ja widzę lajki czy coś, czy komentarze, oczywiście to mnie motywuje.
Lajki i te sprawy. Bo, czekaj, jeśli, jeśli, jeśli będzie więcej lajków, to
Będzie jakieś...
będzie więcej meczy, <laughs> tak, tego typu.
Będzie... Nie, nie, oczywiście kolega tutaj gada głupoty.
Nie, ja ten, żartuję, nie, oczywiście. Bo wiem, wiem, że to, to, to nie...
Chodzi... Chodziło mi o, oczywiście o to, że jak będą lajki, komentarze, udostępnienia, coś takiego, oczywiście będą e, różne serie, typu też wódka Finlandia, wódka Finla-, Finlandia litr na dwu-, dwie osoby, może, może nie na dwóch, bo widać Dawid by odpadł.
Bez ananasa oczywiście. Ale zjebałem.
Także mówię, jak podobało się, to dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, co się dało, także ja się żegnam z wami, Dawid się żegna.
Ja się z wami też żegnam, znaczy się kobieta napisała.
Dobrze, także pozdro sześćset, trzymajcie się, hej.
Kończymy temat. Elo, elo.